Do czego byś porównał polską reprezentację? Co możesz o niej, co ci kogoś przypomina, coś ci przypomina,
Do Arsenalu, <laughs> bo to taki właśnie rollercoaster emocjonalny. Raz idzie dobrze, raz idzie źle, ale trzeba ją kochać taką, jaką jest. O, to do żony bym porównał. <laughs>
No i ci jeszcze
której jeszcze nie masz? <laughs>
Zapowieści, wiesz.
jeszcze takie podobieństwo do Arsenalu, że ci, co grają przed tobą, mówią po francusku, po niemiecku.
No to prawda. Ale nie, do nikogo bym nie porównał. Reprezentacja jest jedna, jedyna i trzeba ją kochać taką, jaką jest. Tak naprawdę chyba nikt nie jest w stanie powiedzieć, na ile nas stać. Od samego początku wiadomo było, że celem minimum jest wyjście z grupy i myślę, że to jest jak najbardziej cel realistyczny. Jesteśmy w stanie to osiągnąć. Ja powtarzałem od samego początku i będę powtarzał, że moim marzeniem jest wygranie Mistrzostwa Europy i dopóki nie przegramy jakiegoś meczu, to będę wierzył, że jesteśmy w stanie te mistrzostwa wygrać. Nikt nie wierzył, że Grecja kiedyś wygra, a jak się skończyło, każdy wie. Więc myślę, że trzeba marzyć śmiało i bez obaw. Jeśli się nie uda, to trudno, ale jakby fajnie było, jakby się udało. Zdajemy sobie sprawę z tego, że faworytami nie jesteśmy, ale mi się podoba ta pozycja tak zwanego czarnego konia. Mam nadzieję, że tym czarnym koniem będziemy.
W poprzednich kadrach Jungela, Janasa i Beenhakkera jednak trzon stanowili rezerwowi w swoich klubach. Czy to jest jakaś nadzieja dla tej kadry, że wy wszyscy macie za sobą sezon, w którym graliście?
To znaczy, mówisz o trzonie tej kadry, czyli o trzech zawodnikach z Borussii, którzy moim zdaniem na swoich pozycjach są jednymi z najlepszych na świecie. Ja uważam, że Łukasz Piszczek jest absolutnie jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym prawym obrońcą na świecie. Jest może Dani Alves, jest Bakary Sagna.
No to już kurtuazja.
Nie, ale nie, mówię całkiem, całkiem, całkiem poważnie. Ja uważam, że Baki jest najlepszym prawym obrońcą w Premier League i myślę, że wiele osób by się ze mną zgodziło. Także tych obrońców, prawych obrońców na poziomie Łukasza jest naprawdę niewielu. Kuba w każdym meczu reprezentacji jest absolutną gwiazdą i gra genialnie. O formie lewego niewiele trzeba mówić, także myślę, że nasza nadzieja jak najbardziej leży może nie tyle w indywidualnościach, ale w tym, że mamy zawodników światowej klasy, takich jakich w ostatnich latach rzeczywiście nie mieliśmy, więc możemy w tym szukać naszej nadziei.
Polska, Grecja, Rosja, Czechy. Twoim zdaniem grupa marzeń czy grupa śmierci?
Znaczy, na papierze grupa marzeń, tak? Problem jest taki, że każdy z tych zespołów jest przekonany, że musi wyjść z grupy, tak? Jeśli Czechy nie wyjdą z grupy, to dla nich będzie to tragedia narodowa. Jeśli Grecja nie wyjdą z grupy, to będzie to ich tragedia narodowa. Jeśli Polska nie wyjdzie z grupy, to będzie to na pewno nasza tragedia narodowa. Więc pod tym względem to może być bardzo ciekawa grupa, bo każdy może wygrać z każdym i różnie się to może ułożyć. Ja tylko mam nadzieję, że my wygramy każde spotkanie i awansujemy do ćwierćfinału.
Jakby przeciętnego kibica zapytać o to, jak sobie wyobraża Euro, to odpowie tak: Lewandowski coś strzeli, a Szczęsny będzie bronił tak jak z Niemcami.
No i czemu nie? Mi by się to bardzo podobało. Tylko że
Ten mecz, chodzi mi o ten mecz z Niemcami, czy to jest taki twój na razie najlepszy mecz w reprezentacji Polski?
mi się zdecydowanie bardziej podobał mecz z Portugalią, bo na zero z tyłu było, tak? Mi się zdecydowanie bardziej podobał mecz z Gruzją, bo było na zero z tyłu i mi się zdecydowanie bardziej podobał mój debiut w reprezentacji przeciwko Kanadzie, bo też było na zero z tyłu.
Z Kanadą.
Ja nie wiem, jaki jest sens bronienia wszystkich strzałów, jak schodzisz z boiska i dwie wpadły, dwie bramki, dwie piłki wpadły do ramki, także ja zdecydowanie wolę nic nie robić i zachować czyste konto.
Twój scenariusz na te 3 mecze Euro? Mówiłeś 1-0, 1-0, 0-0.
I ja myślę, że tak zwycięstwo z Grecją, remis z Rosją, żeby były emocje jeszcze w ostatnim meczu i zwycięstwo w ostatnim meczu. Przede wszystkim no nie możemy wygrać dwóch następnych, bo jeszcze trener da mi odpocząć w trzecim meczu, a ja chcę zagrać jak najwięcej, także no nie, no przede wszystkim wyjście z grupy to jest mój scenariusz.
A jak się nie uda?
Uda się.